Zadanie dwudzieste siódme. Wykaż, że dla dowolnych liczb rzeczywistych x i y prawdziwa jest nierówność. No to mamy to. Yy, co, przepiszemy, co by nie było. X plus y ma być mniejsze lub równe x kwadrat plus y kwadrat plus dwa przez dwa. No to co? Namawiać nas nie trzeba, żeby pozbyć się ułamków. Razy dwa. No to mamy dwa x plus dwa y ma być mniejsze lub równe od x kwadrat plus y kwadrat plus dwa. No to co? Dalej, nie zastanawiając się długo, zrobimy to wszystko do zera. Czyli tutaj będzie zero, tak będzie prościej. Tu mam x kwadrat. Tutaj sobie wrzucę minus dwa x. Tutaj dorzucę y kwadrat. Odjąć dwa y. No i jeszcze dodać dwa. No i teraz tak, zastanawiamy się, co z tym można zrobić. Ta nierówność oznacza, że ta prawa strona ma być większa lub równa zero. W takim razie, zobaczcie, e, posegregowałem to ładnie x-ami i y-ami. No i tutaj, tak patrząc na te x, to wam powiem, że x kwadrat to tak jak a kwadrat odjąć dwa a b. Tu w sumie by czegoś tu brakowało, ale tutaj mamy plus dwa. A ja zrobię to sobie plus jeden, bo drugie plus jeden wpiszę tu. I zobaczcie, jak dociągnę tą kreseczkę, to nagle się okaże, że to będzie x odjąć jeden do kwadratu po prostu. I tak samo tam. To będzie y odjąć jeden do kwadratu po prostu. No i tyle się kończy już tutaj liczenie w tej nierówności. Teraz tylko trzeba pięknie zrobić strzałeczki, że to jest zawsze kwadrat dowolnego wyrażenia jest zawsze liczbą większą od zera. W takim razie suma musi być większa od zera, to, to tylko trzeba napisać.